Cześć, dzisiaj będziemy obalać największe mity związane z naszym zdrowiem seksualnym i ze mną jest profesor, ginekolożka, położnik Marzena Dębska.
Witam Cię, Ania, i wszystkich Was.
Prezerwatywy mają datę ważności.
Prawda.
Prawda?
Wszystko ma datę ważności.
No.
<laughs>
Czasami związki.
No właśnie.
<laughs>
Was.
Cykl menstruacyjny synchronizuje się między osobami mieszkającymi razem, pracującymi razem lub na wakacjach.
Ja, ja z własnego doświadczenia tak jest.
No proszę, proszę.
Wiem, że to jest wbrew jakiejkolwiek medycynie. Tak jest.
No właśnie o to chodzi. Ponieważ ja reprezentuję medycynę, to powiem, że nie ma żadnych hormonów, feromonów, które powodowały, że to się dzieje, ale jednak się czasem dzieje i to jest taka trochę prawda, trochę fałsz, bo to się zdarza, ale bardziej jest wywołane tym, że żyjemy w tym samym środowisku i tak dalej, i tak dalej. Także, no dobra, niech będzie, że prawda.
Prawda.
<laughs>
H I V można zarazić się przez pocałunek.
Gdyby była ranka w środku ust jednej i drugiej osoby i doszło do takiego zakażenia, no to jest jakaś szansa, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo mała, więc bym powiedziała fałsz, fałsz, ale...
Kontaktu z krwią jest ryzyko bardzo małe. Więc generalnie fałsz, ale trzeba bardzo uważać.
Prezerwatywa chroni przed wszystkimi infekcjami przenoszonymi drogą płciową.
Prawda! A nie, nie?
No nie do końca. Nie do końca.
Dlaczego?
Przed większością, przed większością, przed ogromną większością chroni, ale wirus H P V i H S V, czyli brodawczak i opryszczka, się też przenoszą przez kontakt skóra ze skórą, więc jakby tu możemy być ochronieni, ale przez kontakt ze skórą możemy się zarazić niezależnie od tego, czy mamy prezerwatywę, czy nie.
Dlaczego? A.
Ale generalnie prezerwatywa jest super i trzeba jej używać, bo ona chroni przed większością.
I to jest i w sumie jedyny sposób, tak? Pamiętajmy o tym, że to jest jedyna metoda, która nas chroni przed infekcjami z, z dwoma...
Na przykład H I V i to jest mega ważne. To jest infekcja, która...
Tak, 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 ale też rzeżączka i różne inne oczywiście.
Tak.
Dzięki, że byliście z nami. To było ostatnie pytanie, ostatni mit. Jeżeli macie jakieś wątpliwości czy pytania, wyślijcie nam D M i zrobimy to ponownie.